Witam, jestem szczęśliwym nabywcą radyjka dedykowanego BMW E46 na Androidzie 4.4 KitKat. Można zwrócić uwagę, że radio idealnie wpasowywuje się w deskę. Wykonane jest z bardzo dobrych materiałów, komponuje się idealnie. Po dwóch stronach są karty na mikro USB. Ja mam włożone karty 32-gigowe po dwóch stronach. Do tego są wypuszczone kable na USB. Można powpinać sobie jeszcze dodatkowe pamięci. Tutaj mam trzy wyjścia. Do radia można podłączyć oczywiście tuner telewizyjny, kamerę cofania, kamerę do nagrywania sytuacji drogowych z przodu. Oczywiście radio ma pełne sterowanie w kierownicy. Może troszeczkę dłużej się odpala niż zwykle z tymi dużymi kartami. Zabiera to jakieś tam 10 sekund więcej, gdyż musi je sczytać. Może w międzyczasie powiem, że sterowanie jest pełne z kierownicy. Czy telefonem, czy zmienianiem utworów, przejściem z różnych trybów. Jest to Android, więc aplikacje można sobie pozgrywać z internetu. Typowo takie. Jeszcze chwilkę poczekam, aż się odpali całkiem. Dosłownie ja sobie porobiłem wszelkiego rodzaju skróty, które potrzebowałem. Jeżeli komuś nie odpowiada, czy ma większe wymagania co do dźwięku, to można sobie zgrać equalizer i puszczać muzykę przez equalizer wzmocniony basami, kto co lubi. Jeżeli chodzi o radyjko, radyjko mamy typowo,
I druga okazja, brokuły po 2,79 za sztukę. 2,79 i sprzedane!
reaguje bardzo szybko, dobry zasięg,
59. Ser żółty Gouda jedynie 12,99 za kilogram.
jak na standardy zupełnie wystarczający.
Netto. Więcej.
Wideo na standardzie ten odtwarzacz dynamicznie można poszukać, na jakiej karcie mamy, jakie utwory lub w całości można nimi sobie.
Wszystko jest na swoim miejscu. Wszystko oprócz ciebie. Angie, trzymaj. Łap.
Zdrowiusieńki. Zdrowiusieńki.
Wiadomo, jak stary, ile było dup i jarania? A, wiadomo, ksiądz.
Tak.
Bardzo czysto, dynamicznie. Dobry kontrast.
Ale czasami chcielibyśmy, wiecie, tak odważnie i szczerze. Siedzisz sobie w autobusie, czytasz książkę, nagle wbija się koleś, już się uśmiecha, już do ciebie idzie.
Zastanawiam się tylko nad naklejeniem jeszcze folii tutaj matowej, żeby jednak nie było refleksów.
Nie mam, gościu, pojęcia, skąd cię znam, rozumiesz? Nie wiem, nie wiem, stary,
Jeżeli chodzi o nawigację, mam wgraną tutaj nawigację eGo Primo. Reaguje bardzo dobrze, szybko GPS. W parę sekund łapie sygnał, nie gubi sygnału. I już jesteśmy dosłownie w parę sekund. Współpracuję z odtwarzaczem, z radiem.
W następną skręć w prawo.
Jeżeli chodzi o telefon, telefon podłączony przez Bluetootha, można używać muzyki, która się nadaje, sterowanie oczywiście z radiem, która jest obecnie na telefonie. Oczywiście mamy dostęp do kontaktów, jakie mamy w telefonie. Wszystkie kontakty, muzyka. Co dalej? Muzyka typowo z MP3. Mamy tak samo dostęp do tego, co jest na danej karcie, na powiedzmy na SD. Przerzucamy sobie, co słuchamy. Bardzo szybko wyszukuję nagrania na... Oczywiście reaguję, proszę zobaczyć. Przerzucamy. Ja mam Mixplayera, oczywiście można sobie takie pierdoły powgrywać typu licznik podczas jazdy, dodatkowy. No i mamy dostęp oczywiście, jak postaramy się o końcówkę ABD, ja oczywiście jeszcze jej nie mam. Mamy dostęp do różnych ciekawych rzeczy, których może nasze BMW tutaj od ciśnienia oleju, podładowanie sprężarki, temperatury oleju, ładowanie, średnie zużycie paliwa z miesiąca, najlepszy czas w przyspieszeniu i tak dalej. Mamy też usterki, które możemy sobie, jeżeli zlokalizować usterkę, ewentualnie je wykasować programem. Mamy dostęp do różnego rodzaju tutaj map na GPS-ie.
Dziennik jazdy i tym podobne, testy, grafika. No oczywiście wszystko tak samo w języku polskim, jeżeli chodzi o pomoc techniczną w obsługiwaniu tego programiku. Oczywiście tak jak na Androida można kupić sobie w sklepie lub ściągnąć najprościejsze rzeczy. Internet oczywiście połączony z telefonem mam jako w tej chwili hotspot, więc no powiedzmy YouTube. Oczywiście YouTube się tutaj raz, dwa, trzy szybciutko odpala. Nie gubi sygnału podczas jazdy z internetu jako YouTube.
Choć wiedzę to my mamy, ale w cudzych rękach. Prawda debeściak, ty o tym wiesz najlepiej. Głupoty to tu możesz kupić nawet jak chcesz w sklepie. Sprzedawca cię poklepie po ramieniu, bo ty płacisz. Jak chcesz, mamy w promocji, tu kopa w dupę gratis. Mówiłaś mi o marnotrawstwie, a żebym patrząc w talerz miał w myślach Somalię zawsze. Jest ktoś, kto pragnie tego bardziej.
Jeżeli chodzi o normalną odtwarzarkę YouTube'a czy cokolwiek, oczywiście wszystko standardowo chodzi. Mamy dostęp oczywiście do 3G. Możemy sobie ustawić powiedzmy jasność ekranu. Mamy lokalizację do Wi-Fi, akurat jest połączony Bluetooth, szybkie ustawienia do głośników. No i dodatkowo jeszcze mamy tego rodzaju, jak możemy, jeżeli chodzi tutaj, dobierać sobie kolory jasności deski. Ja sobie dobrałem do pomarańczowy, może być to na przykład czerwony, może to być niebieski, kontrast tutaj, może to być żółty, no czerwony, wiadomo. Ja mam troszeczkę bardziej pomarańczowo, więc sobie dobieram troszeczkę zielonego minimalnie, żeby on bardziej pasował jako pomarańczowy.
Do tego pamięć aplikacji, zabezpieczenia, jeżeli chodzi kopia, mamy informacje. Mamy taką ciekawostkę na przykład jak dostęp tutaj od loudnessa po sterowanie, po wybieraniem. Do tego dobierając dobrze głośniki, jakiś podstawowy całkiem dźwięk można z tego uzyskać. Klawiatura oczywiście do jazdy, informacje o całej konfiguracji tego wszystkiego w języku polskim. Można sobie pozgrywać takie całkiem rzeczy, które są bardziej przydatne. Ja mam na przykład radio internetowe, oczywiście takie rzeczy typu kalkulator i różnego rodzaju takie przydatne rzeczy. Dostęp oczywiście do zdjęć przez Bluetootha, czy jest to galeria cała, która się łączy na bieżąco, na żywo z telefonem, z Bluetoothem, przez Bluetooth mamy dostęp do zdjęć. Co jeszcze? No i oczywiście widgety, które nam ułatwiają, można sobie pościągać, które nam ułatwiają współpracę, powiedzmy MP3, czy tak to wygląda. Ja oczywiście najbardziej korzystam, najwięcej korzystam. No jeżeli chodzi o powiedzmy odtwarzacz, jeszcze ja sobie ściągnąłem equalizer, więc podnosi całkiem bazę dźwięku. Można sobie dostosować dźwięk do swoich potrzeb. Wizualizację mamy całkiem. Naprawdę radio wysokiej klasy. Jak za te pieniążki uważam, że jest bardzo dobra inwestycja. Poprawia całkowicie wygląd w środku deski rozdzielczej, ułatwia jazdę, nawigacja. Zamierzam w przyszłości kupić kamerę cofania i może telewizor na letnie popołudnia nad wodą, więc serdecznie zapraszam do zakupu. Elementy oczywiście bez kombinacji spasowałem, bez kupowania drogiej ramki. Wszystko pasuje, nie ma zbytnio problemu wydawania paruset złotych na ramkę. Zapraszam serdecznie wszystkich do zakupu i pozdrawiam, Mariusz.